Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Od Niedzieli Palmowej przeżywamy we wspólnocie Kościoła Wielki Tydzień Męki Pańskiej, który osiąga swój szczyt w liturgii Wielkiego Czwartku, która rozpoczyna przeżywanie Triduum Paschalnego. W tajemnicy Wielkiego Czwartku Kościół każdego roku przypomina nam dwie ważne prawdy. Prawdy o ustanowieniu przez Pana Jezusa dwóch sakramentów, sakramentu Eucharystii i sakramentu kapłaństwa. Liturgia Wielkiego Czwartku rozpoczyna obchody Wielkiego Triduum Paschalnego, tego szczególnego czasu, który jest rozciągnięty na 3 dni, bowiem ta liturgia się rozpoczyna znakiem krzyża i kończy się dopiero przeżywaniem procesji rezurekcyjnej, kiedy światu ogłaszamy radość zmartwychwstania Pana Jezusa. Wielki Czwartek jest dniem, w którym Chrystus ustanawia sakrament kapłaństwa, w którym wyznacza to szczególne zadanie sprawowania Eucharystii kapłanom, ale daje też im moc odpuszczania grzechów w sakramencie pokuty i pojednania. Wielki Czwartek dla każdego kapłana jest takim szczególnym dniem, w którym wspominamy moment swoich święceń kapłańskich, przez które zostaliśmy włączeni do grona prezbiterium, w naszym przypadku do grona prezbiterium zielonogórsko-gorzowskiego. I tego dnia jako kapłani w sposób szczególny radujemy się w tych wspólnotach, w których na co dzień posługujemy, darem kapłaństwa, które ma swój sens właśnie wtedy, kiedy możemy służyć Bogu i konkretnym ludziom, do których jesteśmy posłani. Obok sakramentu kapłaństwa w Wielki Czwartek Pan Jezus ustanowił sakrament Eucharystii, w którym pozostał z nami przez wszystkie dni aż do skończenia świata. Zanim Pan Jezus wziął w swoje dłonie chleb, który pobłogosławił, odmówił nad nim modlitwę dziękczynną i kielich z winem, każdemu z uczniów obmył nogi, dając im przykład i dowód swojej miłości, że każda Eucharystia, do której przystępujemy, którą przyjmujemy, jest tym wielkim dziełem miłości, w czasie którego sam Bóg pochyla się nad naszym życiem. Eucharystia jest naszym pokarmem, który Chrystus pozostawia nam w tej drodze prowadzącej nas do nieba. I tak jak w Starym Testamencie lud, który szedł przez pustynię prowadzony przez Mojżesza, naród wybrany, żywił się manną z nieba, tak Bóg w Nowym Testamencie daje nam niebiański pokarm, którym jest ciało Chrystusa, aby tym darem wyposażać nas, pielgrzymów tej ziemi, w te szczególne siły i łaski, w których mamy zatroszczyć się przede wszystkim o to, aby nigdy nie stracić sprzed swoich oczu tej perspektywy ostatecznego celu, jakim jest niebo, do którego jesteśmy przez Niego zaproszeni.
Wielki Czwartek, wieczorna msza święta to msza Wieczerzy Pańskiej, która rozpoczyna uroczyste obchody Świętego Triduum Paschalnego. Jednak zwyczajem naszej diecezji, ale i zwyczajem Kościoła jest przed południem gromadzenie się kapłanów w kościele katedralnym w jedności z biskupem, pasterzem diecezji na wspólnej modlitwie, na wspólnej Eucharystii, w czasie której jako kapłani dziękujemy Panu Bogu za dar kapłańskiego powołania, odnawiamy swoje przyrzeczenia kapłańskie, radujemy się tą szczególną wspólnotą, do której zostaliśmy powołani. Dla mnie osobiście Wielki Czwartek jest takim szczególnym dniem wielkiej radości. Radości z faktu, że Chrystus nie tylko mnie powołał, nie tylko mnie wybrał, ale że Chrystus nade wszystko zaufał mi takiemu, jakim jestem, aby poprzez kapłaństwo, które złożył w moje dłonie, w moje serce, samemu przychodzić do tych wszystkich ludzi, do których jestem posłany, wśród których na co dzień posługuję. Czas, w którym znajdujemy się od ponad roku, pisany jest pandemią koronawirusa. Mamy wiele dyspens, które możemy przyjmować, z których możemy korzystać, jeśli chodzi o udział w Eucharystii. Jednak chciałbym zachęcić wszystkich, aby nie tracić ducha, nie tracić wiary, aby korzystać z owoców Eucharystii, jakim jest ciało Chrystusa, jakim jest ta Jego służba wobec nas. I nawet jeśli czasem z różnych powodów, lęku, strachu nie możemy być na niedzielnej Eucharystii czy na Eucharystii w jakąś uroczystość, to w naszych kościołach codziennie sprawowane są msze święte. Korzystajmy z tego daru, abyśmy mieli w sobie nadzieję. Nadzieję nie tylko lepszego jutra, ale nadzieję, że jest z nami Bóg przez wszystkie dni aż do skończenia świata, w tym znaku chleba, w znaku Eucharystii. Niech ten czas, który przed nami, czas świąt wielkanocnych, czas, który znowu pisany będzie strachem, pandemią, nie zabije w nas tego, co najważniejsze w czasie tych świąt, że Chrystus prawdziwie umarł, prawdziwie wcześniej cierpiał, ale nade wszystko Chrystus prawdziwie zmartwychwstał, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne.